Dobra, ale co my właściwie gramy? Sorry trochę, zdaje się, odleciałem, tak?
Joe Gardner, skąd ty się wziąłeś?
No ja to uczę głównie, w szkole muzyki uczę, ale w weekendy jak się...
Garnitur masz? To idź sobie kup, tylko forsy nie żałuj. Widzimy się wieczorem, próba jest o 7:00, pierwszy set o 8:00. A dalej to się zobaczy.
Jest! Juhu! Ojciec, czy ty to widzisz? Warto było zaczekać! Ej, zobacz, zobacz na to. Wiesz, co będzie dzisiaj na afiszu? Joe Gardner! <laughs> Normalnie sam nie wierzę, że mnie wzięła. Dorotea, dzisiaj koncert! Tak! Mnie też to właśnie to się w pale nie mieści. Ja cię.
Uważaj! OBHP słyszałeś?
Tylko mojej matce ani słowa, okej? <laughs> Olać lekcję. Teraz to ja idę do szkoły, będę się uczył u Dorotei Williams, kochane dzieci. Ty to rozumiesz? Koniec. Oj, o, jest, sorki. O!